Toyoty w wersji RK wjeżdżają Grzegorz Aryś. Czas najwyższy na to, żeby ten szlaban ponownie poszedł w górę. Wicemarszałek województwa dolnośląskiego Jerzy Michalak, starosta głogowski Rafał Łukaszewicz. Z nami jesteście, zatem witam bardzo, bardzo ciepło i gorąco wszystkich, zarówno samorządowców, jak i dyrektorów jednostek, jak i dyrektorów WORD, bo są z nami z Wałbrzycha i z Wrocławia, szefów szkół jazdy, wszystkich, którzy są zainteresowani, są z nami służby mundurowe, które później będą tych przeegzaminowanych tutaj sprawdzać już na żywo na drogach. Bardzo się cieszymy, że Państwo z nami jesteście.
Bardzo serdecznie. Jest to dla mnie szczególny dzień, bo właśnie w listopadzie mija 8 lat, kiedy rozpoczęłam batalię o to, aby utworzyć w Głogowie ośrodek egzaminacyjny. Na początku wydawało mi się bardzo proste, jako młoda radna Sejmiku Województwa złożyłam pytanie i otrzymałam bardzo, bardzo trudną odpowiedź, bo okazało się, że to nie jest taka prosta sprawa, że to trzeba zmienić zapisy ustawy, które blokują utworzenie takiego ośrodka w takim mieście jak Głogów. Rok radna sejmikowa, kiedy dostałam się do Sejmu, już wydawało mi się, że już mam królika. Niestety okazało się, że ten królik jeszcze był daleko. Pierwsza kadencja, wiele rozmów z ministrami, z dyrektorami. Niestety nie udało się przeforsować tej zmiany. Ogromny opór i muszę Państwu powiedzieć, że miałam wiele chwil zwątpień, ale dzięki też wsparciu pana dyrektora z Jeleniej Góry, który był jedynym z dyrektorów, który był zwolennikiem tej zmiany. Cała reszta dyrektorów w całej Polsce uważała, że taka zmiana jest niepotrzebna. Nie tylko dyrektorzy, ale również marszałkowie na konwencie podjęli decyzję, że obecny stan jest optymalny i zmiany nie są potrzebne. I niestety w pierwszej kadencji nie udało się. Druga kadencja, kiedy moi koledzy, z którymi wspólnie walczyliśmy o tą zmianę, byli pełni wątpliwości, ja powiedziałam do nich, że walczymy dalej i walczyliśmy do końca. Walka nie była łatwa, bo kiedy przeforsowaliśmy już w Sejmie zapisy zmiany tej ustawy, okazało się, że Senat miał wątpliwości. Kolejna wyprawa do Warszawy, kolejne rozmowy z senatorami, ale w końcu się udało. I dzisiaj dzięki temu mamy okazję otworzyć ten wyjątkowy ośrodek. Dzięki też ogromnemu wsparciu Sejmiku Województwa, pana marszałka, bo to też od ich decyzji zależało, czy taki ośrodek w Głogowie powstanie, bo to był warunek konieczny. Także bardzo dziękuję, panie marszałku, za to wsparcie. Bardzo żałuję tylko jednego, drodzy państwo, że to my nie pierwsi otwieraliśmy ten ośrodek.
W całej Polsce jest już kilkanaście i z tego bardzo się cieszę, ponieważ wróżby wszystkich, którzy byli przeciwni tym zmianom, powiedzieli, że może w dwóch miastach, w Głogowie i w Inowrocławiu powstaną, a resztę to mają duże wątpliwości. Jak widzicie, były to tylko wątpliwości, rzeczywistość okazała się inna, dlatego bardzo, bardzo się cieszę.
Podziękowania szczególne dla tej osoby, bez której ten ośrodek nie mógłby powstać. Więcej nawet, tego typu ośrodki w Polsce powstawać by nie mogły, gdyby nie zaangażowanie tej jednej osoby. Ja oczywiście myślę o pani poseł. O pani poseł, której serdecznie dziękuję za zaangażowanie. Nasza decyzja była tylko efektem, czy też końcowym akordem pani działań i pani zaangażowania. Bardzo serdecznie dziękuję i w tym momencie scenariusz, ale także uprzejmość wymaga wielkich, wielkich braw dla pani poseł. Brawa.
Długa i ciężka droga była, jeżeli chodzi o zmianę przepisów ustawy w ogóle, która dopuszczała możliwość tworzenia takich ośrodków jak w naszym przypadku, czyli w Głogowie. Ale po tych zmianach my tutaj, co Państwo doskonale wiedzą, już na miejscu podejmując pewne decyzje, także mieliśmy do przejścia swoją, nazwijmy to, ścieżkę zdrowia. Wiele osób było w to zaangażowanych. Ja serdecznie chciałbym podziękować oczywiście pani poseł, bo na każdym etapie wspierała nas w tych przedsięwzięciach, ale przede wszystkim współpracownikom bezpośrednio, z którymi to przedsięwzięcie było realizowane, czyli wicestaroście Grzegorzowi Aryżowi i członkowi zarządu Jarosławowi Dudkowiakowi. Proszę Państwa, chciałem też podziękować mediom głogowskim, bo tak naprawdę cały czas, nazwijmy to, dopingowaliście nas w tych przedsięwzięciach, aby ten ośrodek był otwarty. Determinacja była bardzo duża, bo tak naprawdę chodzi tutaj o nowe usługi na miejscu dla Głogowian, dla mieszkańców powiatu głogowskiego i okolicznych gmin. Myślę, że stworzenie takiego ośrodka tutaj na miejscu w Głogowie bardzo wielu ułatwi zdobycie tych upragnionych praw jazdy, bo o to chodzi, żeby usługi były jak najbliżej mieszkańca i cieszę się osobiście, że po wielu, wielu latach znowu będzie można w Głogowie zdawać prawo jazdy.
Pierwszy sygnał o tym, że można otworzyć ośrodek tutaj zamiejscowy, ośrodek terenowy w Głogowie, ten sygnał padł na początku czerwca. Spotkaliśmy się z panem Jarosławem Dudkowiakiem i od tego momentu tempo było naprawdę ekspresowe. W ciągu 2 tygodni było przygotowane porozumienie. Zaraz po tym ruszyły prace remontowe i muszę powiedzieć, że w tempie naprawdę bardzo ekspresowym, biorąc pod uwagę jednak zakres tych prac, udało się to zrealizować i mam nadzieję, że ten ośrodek będzie służył przez wiele, wiele lat Dla mieszkańców Głogowa i okolic. Tym bardziej, że ten ośrodek tego typu funkcjonował tutaj kiedyś, także były takie głosy, czy można przeprowadzać egzaminy w takim, jak niektórzy mówią, małym mieście jak Głogów. Oczywiście można, mogę powiedzieć, że Głogów spełnia wszystkie wymogi, ale z drugiej strony rozwiązania komunikacyjne w Głogowie mogą służyć za też przykład dla innych miast, w tym również Jeleniej Góry, bo tyle rond, ile jest w Głogowie, muszę powiedzieć, w Jeleniej Górze nie ma, mamy jedno rondo i chcielibyśmy i zazdrościmy, powiem tak, rozwiązań komunikacyjnych, a mam nadzieję, że skomplikowany również jakby układ komunikacyjny przysłuży się temu, żeby te egzaminy były prowadzone w sposób profesjonalny i umiejętności i wiedza osób tutaj egzaminowanych były jak na najwyższym poziomie. Bardzo dziękuję serdecznie panu marszałkowi, pani poseł, z którą powiem tak już negocjowaliśmy od kilku, kilku lat. Tak naprawdę 3 miesiące po moim jakby zatrudnieniu w Wordzie spotkaliśmy się we Wrocławiu. Już wtedy były właśnie propozycje, czy można to zrobić. Dzisiaj, powiem tak, udało się. Bardzo dziękuję panu marszałkowi za wsparcie, jeżeli chodzi o kwestie związane z sprawami prawnymi i wszystkim członkom zarządu i pracownikom, którzy się przysłużyli do tego, że ten ośrodek będzie funkcjonował w sposób, mam nadzieję, jak najlepszy, a to już ocenią sami egzaminowani tutaj w tym ośrodku. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie, panie dyrektorze.
To będę się powtarzał, ale nie byłoby tutaj nas, nie byłoby tego ośrodka, gdyby nie inicjatywa pani poseł Ewy Drozd. Szczególnie dziękuję pani poseł, bo my jako samorządowcy wykonaliśmy to końcowe zadanie. Jesteśmy tutaj po to, aby pracować dla lokalnej społeczności, aby zaspokajać potrzeby lokalnej społeczności. To nasza służba, to nasz obowiązek, ale to wielki zaszczyt tworzyć coś dla państwa.